Hejka, hej wszystkim, z tej strony Weronika Eryk i tak jest dzień przed świętami, a ja dam radę nagrać daily przez 24 dni codziennie. Tak w sumie to jeszcze 23, ale już mam nagrany odcinek na 24. Zaraz pewnie będę nagrywać albo jutro z rana. Tak. <laughs> I od razu mówię, ten ostatni odcinek daily będzie nagrany, znaczy nagrany, będzie wrzucony dosyć wcześnie, nie będzie on o 19, pewnie będzie tak około południa, coś około 12 albo 14, jak zawsze w niedzielę wstawiałam, coś takiego. A dzisiaj przychodzę do Was ze świątecznym Q&A i będę czytać pytania z zeszytu, mam go na odwrót, z biologii. Ale to widać, że chyba mruga, no nie? Także lecimy dosyć szybko z tymi pytaniami, więc tak. Czy będziesz oglądać Kevina? Kevina oglądam zawsze co roku i w tym roku nie ma inaczej, będę oglądać. Twoja ulubiona potrawa we Wigilię? Moją ulubioną potrawą jest oczywiście sałatka jarzynowa oraz pierogi z pieczarkami, ale lubię również i krokiety z pieczarkami. To są takie trzy rzeczy, które najczęściej chyba praktycznie, które jako jedyne jem. Coś wypadło. O wow, znalazłam autograf. Wow. Lanberry, fajny był ten koncert. Jak się czujesz po tylu nagranych odcinkach? Nie wiem, czy wzięłam to jako świąteczne, ale czuję się w miarę okej, ale chyba teraz będę tak odsypiać te wszystkie odcinki, że wow, mój telefon chyba w końcu odpocznie. Także o tyle dobrze. <laughs> Kiedy ubrałaś choinkę? Było na kanale 10 grudnia albo 9, jeśli dobrze pamiętam. Czy pokażesz później, co dostałaś na święta? Szczerze to nie wiem, bo mogłam coś takiego zrobić, ale żeby ktoś nie wypalił z czymś takim, że wow, fajnie, że się chwalisz, coś takiego, więc możecie mi napisać w komentarzach, czy byście chcieli zobaczyć taki odcinek, gdzie ja wam po prostu pokazuję wszystko, co dostałam, bo nie będę robić open boxu, że otwieram paczkę, tego nie będzie na pewno. <laughs> Ale jeśli byście chcieli zobaczyć, co dostałam, to piszcie śmiało. Albo na Instagramie będzie na pewno pokazane. Tegoroczne święta spędzasz w domu czy u kogoś? W domu spędzamy. W tamtym roku chyba spędzaliśmy u siostry, w tym roku spędzamy u nas. Tak.
Twoja ulubiona kolenda? Cicha noc. Naprawdę, to jest najpiękniejsza kolenda i już o tym mówiłam parę razy. Tak, to jest to. <laughs> Masz jakieś postanowienia noworoczne? Mam i mam zamiar je spełnić i nie będę ich zdradzać, bo ja nie lubię zapeszać, ja wolę po prostu to spełnić. Jeśli coś się stanie, to po prostu będę wam o tym mówić. W ten sposób zróbmy. Najpiękniejsze w świętach dla ciebie to? Chyba najbardziej właśnie ten czas taki świąteczny, ogólnie lubię śnieg, lubię taki czas, kiedy jest tak dużo, wiecie, lampeczek, jest tak ładnie, jest zimno. Można się spotkać tak z rodziną, dajemy sobie prezenty, pakowanie prezentów, dawanie tych prezentów, tak ogólnie świąteczny czas, ja bardzo lubię taki świąteczny czas, świąteczne filmy, świąteczne potrawy, jakieś napoje. Wszystko to jest takie super i chyba lubię święta za całokształt. To nie jest coś takiego, że lubię tylko jedną rzecz ze świąt, tylko ja po prostu lubię ogólnie święta. Bardzo lubię święta. Twoja ulubiona bajka oraz film świąteczny. Ulubionym filmem to jest oczywiście Kevin sam w domu, chociaż też lubię ogólnie wszystkie filmy takie typowo świąteczne, je oglądam zawsze, na przykład Last Minute, Mikołaj z 34 ulicy, jakie tam są jeszcze? Wszystkie oczywiście części Listów do M oglądam. A z bajek? Szczerze to ja nie wiem, jaką bym wybrała. Naprawdę jakby... Ja raczej się skupiam na filmach, na bajkach to tak nie wiem, raczej wszystkie oglądam, ale nie mam chyba swojej ulubionej. Lubię na przykład Artur ratuje gwiazdkę, ale nie jest to moja ulubiona bajka. To Q&A będzie dosyć krótkie, bo mój telefon po prostu pada, więc ostatnie pytanie, było ich naprawdę dużo, ale niestety nie dam rady na wszystkie odpowiedzieć i wybieramy... Czy za rok też nagrasz daily świąteczne? Nie mam pytań. Nie wiem, czy będę miała na to czas. Jeśli wam się takie coś spodobało, to możemy zrobić, że to będzie nasza taka tradycja, że będę to nagrywać już co roku, chociaż wątpię, żeby mi się to udało. Może będę robiła, że tak jak niektóre moje koleżanki, czyli co parę dni będę nagrywać. Ale nie obiecuję, naprawdę nie wiem, jak się to stanie i w ogóle, więc może być ciężko, ale tak. Dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wam ogólnie za to daily, dziękuję, że jesteście. Wbiliśmy ponad 800 subskrypcji i ja naprawdę nie wiem, jak to się stało w tak krótkim czasie, bo zanim zaczęłam nagrywać daily, to ja miałam 750 coś, a teraz jest ponad 800. Ponad 50 osób przyszło na mój kanał. Nie wiem, jak to się stało, nie wiem, jakim cudem, ale naprawdę... Mój telefon uznał, że wyłączy mnie w trakcie swojej wypowiedzi do was, więc po prostu jeszcze raz dziękuję wszystkim, którzy wpadli tutaj na ten kanał i zostali na dłużej. I widzimy się ostatni raz jutro. A później wracamy już co tydzień w niedzielę. Bye! I wesołych świąt!
I oczywiście coś musiało się popierniczyć, bo coś mój telefon zaczął oczywiście odstawiać.